Cześć wszystkim, witajcie w nowym filmie. Dziś zapraszam Was na serię Minimalizm w moim życiu. Bardzo lubicie takie filmiki, dlatego przychodzę z kolejnym. E, dzisiaj do tego filmu trochę zainspirował mnie pewien komentarz i chciałam nazwać, właściwie nie wiem jeszcze jak nazwię ten film, ale chodzi tutaj mniej więcej o to, że minimalista to nie jest męczennik. Niektórzy mają takie błędne myślenie polegające na tym, że jeżeli ktoś uważa się za minimalistę, to powinien być nieszczęśliwym człowiekiem, który nic nie ma, nie ma wokół siebie nic innego jak tylko e, krzesło, biurko, łóżko i to wszystko. Dlatego chciałam tutaj jakby opowiedzieć Wam, jakie jest moje patrzenie na minimalizm, co ja rozumiem przez minimalizm, dlaczego ja uważam siebie za minimalistkę, a są kategorie w moim życiu, gdzie tą minimalistką nie jestem, e, więc serdecznie zapraszam Was do oglądania. I zacznę od chyba takiej podstawowej rzeczy, jakie kategorie mojego życia e, uważam za minimalistyczne, e, które jakby kategorie objęłam minimalizmem. Głównie jest to szafa, są to moje ubrania. Tam wszystko się zaczęło, tam zaczął się cały minimalizm. I ten mój minimalizm w szafie polega na tym, że staram się trzymać konkretną jakby liczbę ubrań. Ja mam około osiemdziesiąt pięć sztuk ubrań i kiedyś to policzyłam i jak robię porządki w szafie, to widzę, że mniej więcej ta liczba jakby się cały czas kształtuje na tym samym poziomie. Natomiast tutaj nie chodzi o to, żeby trzymać się sztywno tej liczby, tylko po prostu chodzi mi tutaj jakby o wielkość, o skalę, na jakiej ja jestem w moim minimalizmie w szafie. Bardzo zwracam uwagę na to, kiedy coś przynoszę do domu, kiedy zamawiam jakieś ubrania, to staram się też coś z tej szafy wynieść, więc jeżeli e, zamówiłam sobie na przykład dwie bluzki, no to dwie bluzki bądź jakieś inne części garderoby muszą z tej szafy wyjść. Oczywiście nie robię tego jakoś na siłę, że e, mam same ładne ubrania i już nie da się czegoś wyrzucić, ale wyrzucam mimo wszystko. Nie, nie, tak się nie dzieje. Mam dużo ubrań, które są już dosyć stare, znoszone i właśnie w takich chwilach, kiedy coś nowego nabywam, no to stwierdzam, że ta bluzka, która ma już pięć lat, ona spokojnie może pójść, wyjść z szafy, czy pójść na szmatki, czy do wyrzucenia. Więc jeżeli chodzi o szafę, to naprawdę staram się tam trzymać minimalizm. Jestem szczęśliwa, kiedy tych ubrań nie mam za dużo. Lubię e, ogółem piękne ubrania, tak. Ja bardzo rzadko chodzę do sklepów stacjonarnych, żeby sobie coś kupić.
Częściej gdzieś coś zamówię przez internet, ale to jest może trzy razy w ciągu roku. Wiem, że niektórzy minimaliści mogliby mi powiedzieć, że powinnam w ogóle nic nie zamawiać, ale minimalizm to nie jest katowanie siebie. Ja nie chcę być jakoś ograniczona w tym moim minimalizmie na tej zasadzie, że, że mi nie wolno, że nie mogę sobie nic kupić. Chodzi o to, żeby świadomie podchodzić do pewnych konsumenckich decyzji i jak często mi się coś podoba, to zadaję sobie pytanie, czy ja naprawdę tego potrzebuję, czy muszę kupić te dżinsy, czy muszę kupić tą sukienkę, więc na tej zasadzie działam. Ja siebie spokojnie mogę nazwać minimalistką w strefie mojej szafy. Ja tak się czuję i jestem z tym wszystkim szczęśliwa, ponieważ to, co mam, daje mi szczęście i nie potrzebuję więcej. I, i na pewno mam też dużo mniej rzeczy niż miałam jakieś trzy cztery lata temu. Nawet mogę zaryzykować stwierdzenie, że mam pięćdziesiąt procent mniej rzeczy niż kiedyś, więc znacznie tą moją szafę ograniczyłam. Zrozumiałam, że wcale tak dużo rzeczy nie potrzebuję. Jakie są inne kategorie w moim życiu, gdzie stosuję minimalizm? Na pewno są to też takie sytuacje, kiedy idę na zakupy spożywcze, do jakiegoś marketu. Bardzo często przechodzi się obok jakichś rzeczy takich przemysłowych. Jestem osobą, która jak idzie na zakupy spożywcze, to ja nie wyjdę ze sklepu z, z jakimś artykułem przemysłowym, na przykład z jakimś prześcieradłem albo z jakimś pudełeczkiem. Jestem osobą, która sztywno jakby trzyma się tego, że przyszłam kupić rzeczy do jedzenia, a nie żeby e, gdzieś tam krążyć między półkami. Ja jestem uodporniona i ja w ogóle nie zaglądam do takich rzeczy. Staram się zawsze do tego podchodzić tak, że czy ja naprawdę dzisiaj po to tutaj przyszłam? Czy ja naprawdę tego potrzebuję? Oczywiście jakby była super oferta i byłoby to coś, co potrzebuję, no to bym kupiła, ale ogółem podchodzę do tego bardzo sztywno, że przyszłam dzisiaj na zakupy spożywcze i nie potrzebuję żadnych innych rzeczy. Staram się w moim domu mieć jak najmniej niepotrzebnych rzeczy. Kiedyś robiłam coś takiego, że zrobiłam sobie listę sto punktów i każdego dnia próbowałam przypisać do tej listy jedną rzecz, którą wyrzuciłam. Czyli na przykład, że w szafie pozbyłam się jakiejś starej pary skarpetek, albo że pozbyłam się jakiejś książki, na przykład sprzedałam ją. Bardzo dużo rzeczy też zrozumiałam, że w moim domu są niepotrzebne i zaczęłam je sprzedawać. I tak właśnie ten challenge z, z tą listą, gdzie było sto pozycji, przeszłam i później już gdzieś tak na porządku dziennym zawsze zastanawiałam się, czy by tutaj czegoś gdzieś po prostu nie pozbyć się. Dzięki temu osiągłam jakby w mieszkaniu pewien rodzaj minimalizmu w taki, takiego w moim zakresie po prostu. Zainspirował mnie do te, nakręcenia tego filmu pewien komentarz, ponieważ um, Są osoby, które uważają, że jeżeli ja mówię o sobie e, jako o minimalistce, to znaczy, że ja mam być męczennikiem, że <laughs> ja mam sobie wszystkiego odmawiać. I słuchajcie, na przykład jest taka kategoria mojego życia jak e, kosmetyki, toaletka, gdzie jeszcze trzy lata temu moja kosmetyczka była taka malutka, miałam bardzo mało kosmetyków, ale z racji rozwijającego się kanału, tego, że interesują mnie różne kosmetyki, otrzymuję również paczki, nieczęsto, rzadko tak naprawdę, paczki z kosmetykami. Cieszę się, że nie otrzymuję ich każdego dnia, bo byłoby ciężko, ale ta jakby dziedzina kosmetyki totalnie u mnie w przeciągu ostatnich trzech lat się zmieniła. Z minimalistki, z takiej prawdziwej minimalistki, jeżeli chodzi o kosmetyki, zmieniłam się w taką typową dziewczynę. Mam tych kosmetyków więcej niż kiedyś miałam i na pewno mam ich więcej, aniżeli potrzebuję. To jest moja świadoma decyzja i są pewne kategorie w moim życiu, właśnie tak jak na przykład toaletka, gdzie ja tych rzeczy po prostu mam więcej niż potrzebuję, ale mi to sprawia radość, daje mi to szczęście, więc dlaczego ja mam się katować? Nie zostanę tutaj męczennikiem i nie będę tutaj odmawiać sobie przyjemności używania drugiej palety cieni z totalnie innymi kolorami, dlatego że jestem minimalistką i nie powinnam. Nie, tutaj staram się zachować zdrowy rozsądek i po prostu jeżeli coś mnie uszczęśliwia, to to po prostu robię. Nie odmawiam sobie jakby przyjemności testowania drugiej paletki cieni do powiek. Na pewno to, czego nie robię w przypadku kosmetyków, nie idę do Rossmanna i nie kupuję trzeciej, kolejnej palety cieni do powiek, bo ta mi się akurat podoba. Ja bardzo często właśnie otrzymując jakieś paczki z kosmetykami, mam możliwość przetestowania czegoś za darmo i jest to dla mnie duże wyróżnienie, że ja mogę coś przetestować, nie muszę za to płacić, więc korzystam z tego. Tylko tak jak mówię, tego nie ma dużo. To są sporadyczne paczki i moim zdaniem rozsądne ilości. I jak już mówię o tym, że na przykład nie idę do Rossmanna i nie kupuję sobie tej trzeciej paletki, to ja tym samym, nie musząc kupować kosmetyków, które regularnie mi się kończą, bo je otrzymuję, oszczędzam pieniądze, a co za tym idzie, za zaoszczędzone pieniądze bardzo często gdzieś podróżuję i to też jest dla mnie taka forma jakby minimalizmu, tego, że ja mogę pieniądze przeznaczyć na rzeczy niematerialne, mogę iść na jakiś kurs i mogę gdzieś wyjechać. To są po prostu wydatki, gdzie ja gwarantuję sobie w życiu po prostu jakąś rozrywkę, jakąś przygodę, jakieś doświadczenie. I to nie jest jakby jakiś kolejny mebel w moim mieszkaniu, który kupuję, bo tak mi się podoba, tylko po prostu inwestuję pieniądze, jakby nie patrzeć w siebie, w to, żeby mieć co wspominać w życiu, żeby mieć myślami do czego wracać, do jakichś wspomnień pięknych, więc też jakby są to dla mnie bardzo ważne wartości, takie rzeczy niematerialne, dużo, dużo bardziej warte aniżeli rzeczy. I spotkałam się z takim głosem, że jeżeli kupuję sobie dżinsy za złotówkę, to nie idzie to w parze z tym, że dla dziecka kupuję nowe rzeczy. I powiem Wam, że strasznie mnie to zdziwiło, ponieważ ja kupując sobie rzeczy na przykład w lumpeksie, jakieś dżinsy za złotówkę, robię to dla siebie, a to nie znaczy, że dla kogoś drugiego, na przykład dla dziecka, mam też kupować wszystko w lumpeksie, że nie mogę sobie pozwolić na to, żeby, żeby komuś drugiemu coś kupić nowego, coś droższego. I tutaj jakby absolutnie w ogóle nie rozumiem tego, jak ostatnio ktoś po prostu się wtrącił w to, jak ja wydaję pieniądze, bo w różnych filmach, gdzie pokazywałam rzeczy dla dziecka, pokazywałam również ceny, bo ja sama jak oglądam jakieś filmy od innych youtuberów, to chciałabym, żeby były podane ceny, żeby wiedzieć mniej więcej, o czym my tutaj rozmawiamy. No i ja chcąc jak najlepiej te ceny podawałam i e, oczywiście spotkało się to e, gdzieś tam z komentarzem jakiejś jednej osoby, całe szczęście, e, która e, skrytykowała to, że, że za dużo wydaje. E, to jest kwestia indywidualna, a to, że ja podaję ceny, to jest e, też sprawa tego, że chcę, żeby ten przekaz był jasny, tak? Żeby było wiadomo, o jakich rzędach wielkości my tutaj mówimy. No i zastanawiałam się, czy w ogóle jak będę teraz kolejne rzeczy pokazywać, jakieś ubrania swoje, nie swoje, to czy pokazywać ceny, e, czy tylko po prostu to olać i wrzucić linka i sobie zobaczcie. Ale e, wydaje mi się, że takie filmy, gdzie mówię o tej cenie, pokazuję ją, wyświetlam ją gdzieś w rogu, e, są takie nawet wartościowe, w sensie, że, że wiemy, o czym mówimy. I dajcie mi znać w komentarzach, czy jakie jest wasze zdanie na ten temat, czy ym, youtuberzy powinni pokazywać ceny, jeżeli o czymś mówią, czy w ogóle powinni to przemilczeć, tak? E, bo, bo jestem ciekawa waszej opinii w tym temacie. I ja dobrze wiem, że e, będąc youtuberką wystawiam e, część swojego życia e, na jakby tą opinię publiczną. E, Okej, ja szanuję wszystkie opinie, ale też dziwi mnie to, że czasami zdarzają się poszczególne jednostki, które zbyt mocno ingerują to, jak ja powinnam żyć i ile powinny kosztować poszczególne rzeczy, które w swoim życiu nabywam. E, no jest to dla mnie już trochę taki Szczyt niedojrzałości. Cieszę się, że w większości, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent moich widzów jest raczej osobami dojrzałymi, rozsądnymi, mądrymi, że mój kanał raczej koncentruje się wokół osób dorosłych. Wiem, że według statystyk to jest przedział od dwudziestu do trzydziestu pięciu lat, więc tak to się mniej więcej na moim kanale kształtuje i bardzo się cieszę, że mam taką publiczność. Bardzo cieszę się, że zgromadziłam właśnie takie grono widzów, bo fajnie mi się z wami jakby współpracuje, fajną mam z wami relację w komentarzach. Tak naprawdę mogłabym jeszcze dużo mówić, ale chodzi tutaj mi głównie o to, że minimalizm to nie jest męczennictwo, to nie ma polegać na tym, że mamy się katować i mieć w domu jak najmniej rzeczy, w torebce jak najmniej rzeczy, w szafie jak najmniej rzeczy. Po prostu wybrać sobie kategorie, w których sami, w których decydujecie się, że tam będziecie mieć mało rzeczy, ograniczacie pewne jakby obszary waszego życia, a w innych macie nadmiar i macie do tego pełne prawo, to są wasze wybory i uważam, że osoba, która ma na przykład mało rzeczy w szafie, a ma mnóstwo książek, też może nazwać się minimalistą. Także reasumując, minimalista to nie jest męczennik. To jest szczęśliwa osoba, która kieruje się własnymi wyborami. To nie ma być osoba, która e, po prostu się katuje, ma być nieszczęśliwa. Tutaj chciałabym, żeby wasze podejście właśnie też takie było, żeby mm, nie dać się zwariować i, i w życiu jakby nie odmawiać sobie wszystkiego, bo życie nie na tym polega. Możecie wybrać sobie w waszym życiu jakiś obszar, gdzie będziecie stosować minimalizm, a innych nie będziecie stosować i macie do tego jak największe prawo, to jest wasze życie i wy sami decydujecie o swoim życiu, o tym, jak ono będzie wyglądać, w których obszarach będziecie minimalistami, jeżeli chcecie, chcecie się na to zdecydować. I tym miłym akcentem kończę ten film. Jeżeli wam się podobało, łapki w górę, zachęcam do subskrybowania i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia, cześć!